Na którymś było napisane Zozol. No i dupa zgubiłam. No trudno. No to lecimy dalej. Lego nie otwieram. Najpierw otworzę perfumy. Dostałam Ambra. I to ogólnie jest podróbka. Raczej. Bo moja mama miała tego naprawdę dużo. Tych perfum, więc raczej to była jakaś podróba. Bo moja mama woli kupować podróbki, ale o ładnym zapachu. Jakby po co kupować drogie perfumy, jak one i tak się zużyją? Można wydać 20 zł na coś, co dosłownie będziesz, jakby to jest podróbka, no i co? I co z tego? Ładnie będziesz po prostu pachnieć. <gasps> Ale ładnie pachnie. Patrzcie. Takie. I ja mam takie jedne, tylko że one już się zużywają. Ale tamten zapach chyba... Dobra. Czekajcie na nadgarstek. Jakbyście mogli powąchać ten zapach. Przepraszam, ale to tak ślicznie pachnie. Czekajcie. <laughs> Wiem, używam perfum do odświeżania. Nie no, że to jest... Przepraszam. Przepraszam, bardzo duszno to po prostu jest. Ej, no powiem szczerze, mega ładny zapach i polecam N136 z Imba. Taki. I ogólnie to jakby polecę wam jeszcze jedne też na stolce. Dzisiaj będę trochę więcej wrzucać, ponieważ pokażę co z moimi kolczykami. Nie, to jakie perfumy jeszcze polecam, pokażę kiedy indziej, jak wrócę do domu. To wtedy nagram sobie szalca. To tak, na stolce dzisiaj wleci kapibara, kolczyki, Lego. O, i może jak pastele rysuję. Dobra, zostało mi ostatnie. I to ogólnie pewnie dostanę kryształ albo kamień jakiś. I wiecie co? Ogólnie to ja tam mam liścik. I też to pewnie wrzucę na storkę, ponieważ mi się teraz nie chce. Jestem szczera. Wielu youtuberów... Ja pierdolę papieros! To zerwałam to.
Skąd to? Ej, przepraszam bardzo, wczoraj mówiłam mojemu tacie, bo do mnie, bo dzwonił. Ten. Wiecie co? Mówiłam tak, bo tata był wczoraj w ETC i powiedziałam: tato, tato, ja chcę Sonny Angela, bo w ETC są Sonny Angele, jakby ktoś chciał wiedzieć, ale jeśli chcecie 5, to sobie przyszykujcie stówę, dosłownie, bo Sonny Angel jest po 20 zł. A na AliExpress, na Temu możecie sobie kupić za 8 zł. Dosłownie. Albo no chyba, że chcecie więcej, no to więcej. No dużo więcej. No kurde. Yo my gosh. Bo ja mam tylko te, mam kapibary i koty. Mam 3 kapibary. Tak? Tak, mam 3 kapibary i 2 koty. 3 koty. Bo zabrałam bratu. Dobra, i ogólnie to są takie. I tak wygląda, jakby ktoś chciał. Dobra. Ej, ja myślałam... Co? O! Czego? Co to jest? Meteoryty. Meteoryty. Strasznie ciężko to się wymawia. Lokalizacja, klasyfikacja, żelazny.